Z parlamentarzystami, z osobami, którzy mają wpływ na politykę państwa, żeby przekazywać te sygnały. Tworzenie otoczki, że samorząd jest bogaty, że ma pieniądze, tak jak pan Andrzej powiedział, na zwolnienia, na umorzenia podatku. Ja mogę umorzyć, tylko za chwilę pusta kasa, nie będzie na wypłaty, bo o tym teraz mówimy, nie mówimy już o tym, czy będą dwa czy trzy koncerty. Mówimy o tym, czy będą pieniądze na płace. Bardzo proszę Państwa o, o analizę materiałów, o...
Nie, nie, nie.
Dziękuję, ale ja nie jestem radnym.
Dobrze.
Dziękuję bardzo. Nie, już.
Już, dobrze, dobrze. Dziękuję bardzo. W drodze wyjątku proszę bardzo, pani radna. Proszę.
E, Dziękuję za e, umożliwienie zabrania głosu.
Proszę państwa.
E, Właściwie powinnam w punkcie dwunastym, e, ponieważ odnosi się to do e, płatności e, rat podatku. E, W związku z mm, sytuacją pandemii, jaką mamy e, w naszym kraju, e, proponuję o, mm, złożę oczywiście taką interpelację, natomiast ym, chciałabym też wygłosić taki apel do Państwa. Rozumiem trudną sytuację miasta, e, ale też trudną sytuację szpitala publicznego e, w Płońsku. E, Proszę o zwolnienie em, szpitala z płatności e, kolejnych rat podatku. E, Będzie w roku dwa tysiące dwudziestym. Będzie to na pewno e, dużą pomocą, chociażby na zakupienie maseczek, rękawiczek. E, Pomoc taką e, deklarowały samorządy miasta, w tym również e, pan burmistrz jako wyraziciel mm, samorządu miejskiego e, w- mia- gminy miasta Płońsk.
Dziękuję bardzo.
Mam nadzieję, że będzie przygotowana stosowna.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Proszę pani Ewo i kończy.
Dziękuję.
Jeszcze pani.
E, oczywiście wiadomo, że tu sytuacja trudna, ale ja chciałam się odnieść do tego Domu Kultury, e, bo rozumiem, że pracownicy nadal są zatrudnieni i e, no, to może moja tylko taka pro-, sugestia i propozycja, że mogą wykazać się kreatywnością. To są ludzie sztuki i, i, i kultury i na pewno mają dużo pomysłów. Można zdalnie y, malować obrazy, wystawiać na aukcje, moż-, można robić filmiki instruktażowe płatne. W internecie krążą takie, takie rzeczy do kupienia, więc może tutaj też pójść tą drogą. To tylko taka moja propozycja i przy okazji, skoro jestem przy głosie, chciałam podziękować bardzo panu Michałowi Żółtowskiemu, który wykazał się ogromną cierpliwością w, w próbie uruchomienia tej zdalnej sesji, empatią, cierpliwością i służył ogromną pomocą, żeby to spiąć. Także bardzo, bardzo za to dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę pani Zimnowoda.
Ja chciałam podziękować panu Jakubowi Rogowskiemu, Manufaktura Krawiecka za przekazanie dwudziestu pięciu tysięcy maseczek dla mieszkańców miasta Płońska, gdzie miałam tą przyjemność być koordynatorem. Razem prowadziliśmy tą akcję. E, pozwoliło to zaoszczędzić miastu w granicach stu pięćdziesięciu tysięcy, kiedy Rada by musiała zaopatrzyć swoich mieszkańców w maseczki.
Dziękuję bardzo.
To jest taka moja podziękowanie.
Dziękuję bardzo. Proszę, pan radny Kośmider.
Szanowni Państwo, ja chciałem z tego miejsca podziękować wszystkim mieszkańcom Płońska, którzy przyczyniają się do, no, do, do pomocy, czy to szpitalowi, czy e, mieszkańcom Płońska, czy no, lekarzom, osobom, które, które mają jakby pierwszy kontakt, e, są narażeni na, na, na zarażenie koronawirusem. Panie burmistrzu, to co pan powiedział, to jest prawdą. To jest kryzys nie tylko Płońska, nie tylko Polski, ale to jest kryzys światowy. W tym momencie, tak jak pan powiedział, dobrze by było, żebyśmy usiedli do, do, do stołu i bez podziałów wypracowali taki model, żeby Płońsk się nie zatrzymał, tylko żeby Płońsk dalej funkcjonował. Czy to Urząd Miejski, czy, czy yy, różnego rodzaju działalności w Płońsku. Yy, mam pytanie do pana, proszę, jeżeli pan będzie tak uprzejmy, odpowiedzieć na, pis- na piśmie. Yy, co dotychczas pan uczynił dla przedsiębiorców, dla mieszkańców, bo podziwiamy tutaj yy, pełen wolontariat yy, ludzi, którzy no, nie są radnymi, nie są, nie pracują w urzędzie, mają swoje działalności, także wielkie brawa dla tych osób, ale ja mam pytanie do pana, co na dzień dzisiejszy, jak pan przyczynił się do tego, czy w jaki sposób pan pomaga płońskim przyszy z naszego, z naszej duszy, czyli z budżetu.